In tiny liquor bottles, just what you expect. Inside her new Balenciaga cigarette.
No cześć! W dzisiejszym filmie, jak widzicie po tytule, zrobimy sobie unboxing mojej nowej, a zarazem pierwszej lustrzanki. Jest to Canon dwieście pięćdziesiąt D. No i zrobimy sobie też w tym odcinku unboxing różnych akcesorii do tego aparatu. No i zrobimy sobie też testy audio, wideo, no i takie tam. Teraz widzicie obraz z tej lustrzanki, no więc sami możecie ocenić, jak to wygląda. No ale pamiętajcie o subiku i łapeczce w górę, będzie mega miło, jeżeli to zrobicie. A ja nie przedłużając, zapraszam was do filmu. Dobra, no więc straciłem nagranie z unboxingu, więc niestety unboxingu wam nie pokażę, ale otwierałem Canona dwieście pięćdziesiąt D wraz z obiektywem Canon osiemnaście na pięćdziesiąt pięć milimetrów, otwierałem obiektyw Canon siedemdziesiąt pięć na trzysta milimetrów, otwierałem mikrofon Rode VideoMic Go, otwierałem Camlinkę od Elgato, otwierałem elastyczny statyw od Joby i otwierałem też statyw od Camrocka T dziesięć Black. Oczywiście linki do wszystkich rzeczy macie w opisie, no a ja nie przedłużam, zapraszam was najpierw do unboxingu karty od SanDiska, a następnie do testu jakości aparatu. Okej, sprawa wygląda tak. Ogólnie przyszła mi karta od SanDiska, jest to karta pamięci do aparatu i ogólnie ma mi też przyjść kabel H D M I i H D M I mini, bo jak widzicie jest tylko kabel U S B w Camlinku, znaczy był dołączony tylko kabel U S B do Camlinka, a jak sami widzicie tutaj jest wejście na H D M I mini i na U S B micro, no więc jeszcze muszę poczekać na kabel, powinien przyjść jutro albo dzisiaj, dzisiaj jest poniedziałek, no ale otworzymy sobie tą kartę. Wygląda ona w ten sposób, wkładamy sobie ją tą stroną tutaj, okej, to ma tak o wejść i karta jest włożona. Zamykamy sobie, no i widzimy się na teście jakości. Dobra, no więc teraz widzicie obraz tej lustrzanki, tak to ogólnie wygląda, taka jest jakość, nagrywam teraz Full H D w sześćdziesięciu F P S. Tak czy inaczej zrobimy sobie teraz test zdjęć i takich filmów, które nagrywałem z daleka. Oczywiście z dwóch obiektywów, bo teraz nagrywam w tym mniejszym osiemnaście na pięćdziesiąt pięć milimetrowym. No więc tak, na sam start widzicie zdjęcie z takim drzewem. Jest ono z tego dużego obiektywu przy minimalnym przybliżeniu. Jak widzicie, obiektyw widzi bardzo daleko. Jeszcze zauważając to, że od balkonu, z którego robiłem to zdjęcie, do tego drzewa jest jakieś siedemdziesiąt metrów. No więc jak dla mnie bardzo spoko. Teraz za to widzicie to drzewo przy maksymalnym przybliżeniu tego obiektywu. Jak widzicie, nie mieści się ono w ogóle w kadrze. Widać same liście, no i niektóre gałęzie. No ale dobra, teraz widzicie trochę inne zdjęcie. Jest to zdjęcie takich drzew, tam jest ogólnie las. No i to jest minimalne przybliżenie teraz. Jak widzicie, już naprawdę bardzo dobrze widać to. A ile jest metrów z balkonu do tego miejsca, no to nawet sam nie wiem, bo nie liczyłem. No ale jakość jest bardzo fajna. No i tego nie mówiłem, ale te zdjęcia są w jakości sześć K. No ale to zdjęcie już jest przy maksymalnym przybliżeniu. Jest bardzo wyraziste, są tam takie dwa krzaki. Możecie je sobie zobaczyć na poprzednim zdjęciu, a szczególnie trudniej jest je zobaczyć, kiedy zobaczycie zdjęcia z małego obiektywu. Ale jeżeli już jesteśmy przy małym obiektywie, no to to jest zdjęcie z małego obiektywu. Celem tego zdjęcia było sfotografowanie tego drzewa, które było na poprzednich zdjęciach z tego dużego obiektywu. Oczywiście to jest minimalne przybliżenie, a teraz widzicie Obraz z maksymalnym przybliżeniem tego małego obiektywu. Jest ono takie jak minimalne przybliżenie przy dużym obiektywie, prawie, bo najmniejsze przybliżenie przy dużym obiektywie to siedemdziesiąt pięć milimetrów, a przy tym największe to jest pięćdziesiąt pięć milimetrów. Ale teraz widzicie ten las z daleka przy najmniejszym przybliżeniu tego małego obiektywu, no a teraz przy maksymalnym przybliżeniu. No jak widzicie, różnica jest bardzo duża. No i to był właśnie test zdjęć. Macie teraz tutaj takie inne przykładowe zdjęcia. Ale teraz sobie przejdźmy do wideo testu. Na start, tak jak wcześniej, ten duży obiektyw. Wygląda to w ten sposób. Oczywiście w sześćdziesięciu klatkach i Full H D. Przechodząc dalej do tego małego obiektywu, starałem się zrobić jakieś ujęcia, no ale robiłem to rękami, no więc ręka mi się też trzęsła. No a tak przy okazji macie tutaj też test mikrofonu Rode VideoMic Go. Mam go podłączonego do aparatu. No i stoję teraz od niego jakieś pół metra. No a teraz stoję około jakieś dwa metry. Oczywiście jest to robione na dworze, no więc słychać pewnie jakiś wiatr w tle. No ale teraz już bez obrazu, z samym audio macie test tego mikrofonu w domu.
No więc słyszycie mnie teraz z mikrofonu Rode VideoMic Go. Stoję jakieś pół metra od mikrofonu, no a teraz stoję jakieś półtora metra od mikrofonu.
No więc aparat mam już jakieś pięć albo sześć dni i trochę jestem już w nim obeznany, no więc chciałbym pokazać wam kilka tipów. Zacznijmy sobie może od trybu robienia zdjęć. Oczywiście tutaj tym pokrętłem to zmieniamy. No i zdjęcia, z tego co pamiętam, możemy robić na P, na M, na A z takim plusikiem, no i na tych kółkach. Nie pamiętam za bardzo, no ale tak jak mówiłem wcześniej, pokażę wam kilka tipów. No więc tak, mamy tutaj jakość obrazu, możemy sobie ją ustawić. Ja mam teraz ustawioną jakość sześć K. Jest to najwyższa jakość zdjęcia, jaką możemy ustawić na tym aparacie. No ale tak, mamy tutaj taką fajną opcję jak wyzwalanie migawki. Możemy sobie tutaj ustawić samo wyzwalacz na dziesięć lub na dwie sekundy, albo tutaj możemy sobie ustawić, kiedy mamy się włączyć wyzwalacz. Mamy tutaj też pojedyncze zdjęcia i serię zdjęć. Ja mam na pojedyncze zdjęcia. No i tak, przechodząc do piątki, mamy tutaj coś takiego jak fotografowanie live view, że gdy klikniemy sobie ten przycisk, no to mamy podgląd na tym ekranie. Macie to pewnie domyślnie włączone, ale jeżeli nie, to po prostu sobie tutaj wchodzimy i włączamy. No i tak, pewnie nie macie włączonego autofokusu, no więc szybki poradnik, jak włączyć autofokus. Na obiektywie musimy mieć zmienione na A F, dlatego że mamy autofokus i manual focus. Manual focus, tak jak sama nazwa wskazuje, ręcznie ustawiamy sobie ostrość. No więc to sobie zmieniamy.
Następnie przechodzimy sobie do szóstki, no i tutaj mamy działanie autofokusu, zmieniamy sobie na serwo autofokus. Następnie metoda autofokus, zmieniamy sobie autofokus plus śledzenie. Autofokus z detekcją oczu nie jest potrzebny, no ale na pewno potrzebny jest ciągły autofokus. No i w tym momencie mamy włączony autofokus. Jeżeli będziemy tutaj poruszać, to oczywiście aparat będzie dostosowywał ostrość do obrazu. No i co jeszcze mogę wam tutaj pokazać? Klikając sobie tutaj w Q, czyli set, możemy sobie tutaj ustawiać na tym ekranie, żebyśmy mieli pogląd, co się zmienia. Balans bieli dużo zmienia obraz, no więc sobie możemy tutaj ustawić, na jaki kolor ma być bardziej podpasowany nasz obraz, czy może na czerwony, zielony, niebieski albo różowy. Mamy tutaj też coś takiego jak styl obrazów, ja mam na kraj obrazy, ponieważ są podbite kolorki, fajniej to wygląda. Możecie sobie wszystko poustawiać. Filtry twórcze też dużo dają, no więc możecie się nimi pobawić. Ale tutaj jest taka fajna opcja, czyli współrzędne proporcje obrazu, chyba tak się to czyta. No i tutaj możemy sobie ustawić, w jakich rozmiarach ma być nasz obraz. trzy na dwa to jest taki na cały ten ekranik, cztery na trzy to jest taki trochę przycięty po dwóch stronach, szesnaście na dziewięć to jest rozmiar taki jak mamy przy filmowaniu, czyli można też tak powiedzieć, że to jest taki rozmiar jak ekran w monitorze. No i tu jest fajna opcja jeden na jeden na Instagrama. Macie tutaj od razu równy kwadracik cztery tysiące na cztery tysiące, ale przejdźmy sobie może do funkcji filmowania. Tutaj oczywiście też możemy sobie zmieniać info i jak widzicie mamy na cztery K dwadzieścia pięć F P S, na Full H D pięćdziesiąt, na kolejnym Full H D dwadzieścia pięć, na kolejnym też dwadzieścia pięć, no i na H D pięćdziesiąt. Jest opcja, aby mieć sześćdziesiąt, no i standard telewizyjny jest dla P A L, zmieniamy sobie dla N T S C. Polecam wam też tutaj wyłączyć sygnał B, ponieważ to jest dźwięk przy klikaniu po prostu. Nie mam to wyłączone. No ale przechodząc do tematu, wracamy sobie tutaj i jak widzicie mamy niestety dwadzieścia cztery F P S na cztery K. Niestety nie możemy przekroczyć limitu trzydziestu klatek na tej lustrzance, ale za to na Full H D zyskaliśmy sześćdziesiąt F P S-ów, na kolejnym trzydzieści, na jeszcze kolejnym trzydzieści, no i na H D też sześćdziesiąt. Przejdźmy sobie do czwórki, no i tutaj dobra wiadomość dla streamerów lub po prostu dla osób, które przerzucają obraz z aparatu na komputer. Mamy w tym aparacie opcję Clean H D M I, czyli w tłumaczeniu na polski czyste H D M I. Polega to na tym, że jeżeli podłączymy sobie aparat do Camlinka, a później Camlinka do komputera, to nie będziemy mieli takich informacji na wyświetlanych. Ten problem jest w starszych aparatach, no i w takich starszych aparatach, które tej opcji nie mają, przy przerzucaniu obrazu będziemy mieli te informacje. No ale żeby to wyłączyć, przechodzimy sobie w to, no i z informacjami zmieniamy sobie w czyste wyjście Full H D. Jeżeli ktoś chce, to może w cztery K, no ale ja nie polecam, jeżeli mamy tylko trzydzieści klatek, nawet niecałe, no więc zmieniamy sobie na czyste wyjście Full H D. Gdy mamy to włączone, niektóre funkcje w aparacie są ograniczone, no więc to wam polecam włączać tylko wtedy, jeżeli przerzucacie obraz na komputer. Jednym z ograniczeń jest to, że mamy wyłączoną opcję Wi-Fi. Wi-Fi w Canonach jest raczej tylko do tego, abyśmy mogli sterować aparatem przez komputer. No i tutaj taki tip dla filmowców. I jeżeli zoomujecie, to nie zoomujcie na maksa, ponieważ gdy przekręcamy to pokrętło, to na końcu jest taki dźwięk.
No więc jeżeli zoomujecie, to zoomujcie trochę, nie zoomujcie na maksa, ponieważ niektóre osoby zoomują na maksa, no i ten dźwięk wkurza. No i to były takie tipy, które wam chciałem pokazać. No więc lecimy sobie do recenzji.
No więc pierwsze, aparat. Jak na lustrzankę dla początkujących do trzech tysięcy złotych jest naprawdę bardzo fajna. Jak dla mnie jedynym jej minusem jest to, że w cztery K nagrywa tylko w trzydziestu klatkach. No ale pamiętajmy, że to jest dopiero lustrzanka dla początkujących. Jeżeli komuś naprawdę zależy na tym cztery K w sześćdziesięciu klatkach, no to musi niestety zainwestować w lepszy aparat. Ale mi Full H D w zupełności wystarcza, no więc ją z całego serca wam polecam. Drugą rzeczą, ale w sumie też nadal pierwszą, jest mały obiektyw osiemnaście na pięćdziesiąt pięć milimetrów. Jakby jeszcze pierwszą, dlatego że w zestawie był właśnie z aparatem. Jeżeli chodzi o nagrywanie na YouTube'a, to ten obiektyw jest idealny. Minimalne przybliżenie jest takie idealne, jeżeli chodzi o nagrywanie takich luźnych filmów. Ma też takiego w sam raz zooma na YouTube'a. Jeżeli nagrywacie i chcecie coś zoomować, jest idealny. No więc oczywiście też wam polecam. Trzecią rzeczą, którą jest ten duży obiektyw, czyli obiektyw siedemdziesiąt pięć na trzysta milimetrów. Dla fotografów super sprawa, jeżeli chcecie robić zdjęcia z daleka, jakichś zwierząt. Ma bardzo, naprawdę bardzo mocne przybliżenie, które widzieliście już wcześniej, no więc też oczywiście polecam. Czwartą rzeczą, którą jest mikrofon Rode VideoMic Go. Naprawdę bardzo fajny mikrofon, kupicie go za jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Oczywiście też bardzo się przydaje ten koszyczek antywstrząsowy. Nie słychać tego, jak biegniecie i trzęsiecie aparatem. Jakość dźwięku też jest bardzo fajna. No i to też zakończę słowem polecam. Piątą rzeczą, którą jest Camlink od Elgato. Tutaj nie muszę dużo mówić, nawet jeszcze go nie testowałem, ale oczywiście to jest bardzo fajna sprawa. Możecie obejrzeć różne testy na YouTubie, ale z tego co widziałem, mogę również powiedzieć, że polecam. Szóstą rzeczą jest elastyczny statyw. Bardzo fajny, możecie go dać gdzie chcecie, zagiąć go tak, żeby był na płocie albo w innym miejscu. Jak mówiłem wcześniej, nadaje się idealnie do takiego trzymania aparatu na statywie. Znowu powiem, że polecam. No i siódmą rzeczą, czyli ostatnią, jest ten duży statyw od Camrocka. Właśnie teraz mój aparat na nim stoi. Bardzo pomocny, jeżeli chcecie gdzieś nagrać coś w terenie albo po prostu w domu, czy nawet postawić sobie ten statyw obok biurka, żeby nagrywał was, jak streamujecie. Kolejna bardzo fajna rzecz, którą również polecam. No i to była właśnie recenzja. No ale korzystając z tego, że już tu jestem, tutaj się pożegnamy. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, jeżeli obejrzeliście ten cały film do końca. Pamiętajcie też oczywiście o subiku i łapeczce w górę, bardzo mi to pomoże. No i widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!
Miętowa herbata z moczu mego brata nada daniu ostrości. Posiekana pasta z wszystkich ludzi z miasta to jest sposób na mdłości. Pan właśnie rozpala coś w rodzaju sera w całym Izraelu. A pan w misce z mąki wyciska se bąki.